Cześć, ja mam na imię Rafał i zapraszam, bo dzisiaj w kilku słowach opowiem o ostatniej technice, którą opisał Robert Cialdini. Otóż niedostępność. Ostatnia technika, która wywiera wpływ na ludzi, wywiera wpływ na mnie, wywiera wpływ na ciebie, wywierała wpływ na nas i będzie wywierała. Podejrzewam, że Robert zostawił ją na koniec, bo jest to, wydawałoby się, bardzo prosta technika, ale bardzo mocna. I tutaj naprawdę niezbędna jest świadomość, że te techniki na ciebie działają. Będę to powtarzał jak mantrę, tym bardziej, że mam teraz bardzo ciekawe doświadczenia, z których jestem niezmiernie zadowolony, bo spotykam się z ludźmi, rozmawiam z ludźmi, którzy widzieli wcześniejsze moje odcinki i jest bardzo to wszystko ciekawe, bo ci ludzie twierdzą najczęściej, nie wszyscy, ale większość, naprawdę większość, że te techniki na nich nie działają. No nie działają. Zakładają też, w związku z tym, że opracowałem te techniki, że na mnie one nie działają. A że nie pytają, to ja nie wyprowadzam, że tak powiem, z błędu, bo jestem świadomy, że na mnie działają i dzięki temu mogę się przed nimi bronić. Natomiast ostatnio byłem bardzo świadkiem ciekawej sytuacji, bo cała rozmowa odbywała się przy stoisku ze słodyczami, gdzie w pewnym momencie padło pytanie ze strony mojego rozmówcy do sprzedawcy. Przepraszam, czy ta czekolada jest ostatnia? Tak, jest to ostatnia czekolada. A czy będzie miał pan więcej tych czekolad? Nie sądzę, ale nawet jeżeli będę miał ich więcej, to prawdopodobnie zmieni się cena. Będzie ona wyższa. Aha, to dobrze, wezmę. No i dla mnie to już jest bardzo ciekawe doświadczenie. Nie wiem, ile ty w tym widzisz ciekawości. Jeżeli dużo, to możemy iść dalej. Zdarzyło ci się na pewno obserwować w niedawnym czasie ogromne kolejki do stacji benzynowej. Ludzie po prostu kotłowali się jeden za drugim, czekając, żeby zatankować swój samochód, bo obawiali się, że zabraknie paliwa. Zadziałała tutaj reguła niedostępności. Być może kojarzysz sytuację, że był czas, kiedy wszyscy biegali do sklepu po artykuły pierwszej potrzeby. Były mnóstwo takich memów na temat papieru toaletowego, że jak ktoś ma papier toaletowy, to jest po prostu kimś. Wtedy to bardzo mocno zadziałała reguła niedostępności. Być może ktoś z Was w ostatnim czasie zakupił więcej cukru, aniżeli kupuje na co dzień. Zadziałała tutaj reguła niedostępności. Reguła niedostępności działa wtedy, kiedy mamy do czynienia z jakimś produktem na co dzień i może go braknąć. Właśnie taka sytuacja jak z tym cukrem.
Kiedy jest jakiś produkt od dawna niedostępny i nie mamy z nim do czynienia na co dzień, nie korzystamy z niego, to to, że go brakuje, że go nie ma, nie będzie wywierało na nas jakiegoś większego wpływu. Ale jeżeli obcujemy z czymś na co dzień i boimy się, że tego nam zabraknie, to być może będziemy chcieli zaopatrzyć się w większą ilość tego produktu, żeby mieć go po prostu na dłużej. Druga sytuacja, w jakiej reguła niedostępności zadziała, jest wtedy, kiedy jest ograniczony czas na zakup danego produktu bądź ograniczona jego ilość. Czyli jakiś tam market informuje, że ten produkt będzie do wyczerpania zapasów. Czy też ten produkt będzie na promocji przez kolejne 2 dni. Wtedy to reguła niedostępności działa. Biegniemy, by kupować jakieś produkty taniej, gdzie oczywiście oszczędzamy pieniądze. Tutaj nie wchodźmy w to, czy to jest dobre, czy nie, bo tutaj też może być mnóstwo różnych aspektów, ale nie ten temat dzisiaj, że tak powiem, jest na tapecie, tylko reguła niedostępności. Reguła niedostępności działa też wtedy, kiedy się pojawia opór psychologiczny. O co chodzi? Jeżeli ktoś ci czegoś zabrania, to będziesz tego chciał bardziej. Mało tego, jeżeli jesteś nastolatkiem bądź malutkim dzieckiem, który jeszcze nie byłby w stanie całego tego monologu ogarnąć, to statystycznie w wieku mniej więcej 2 lat twój opór psychologiczny będzie ogromny i będzie on ogromny w wieku takiego właśnie nastolatka, gdyż to jest wiek, w którym my ubieramy się jakby w takie swoje mocniejsze ja. Wyodrębniamy swoją osobę jako jakąś taką jednostkę. No jeżeli nam ktoś czegoś zabrania, no to wywołuje to naszą agresję na sprzeciw. No bo dlaczego? I tutaj doskonałym przykładem jest książka, którą napisał Szekspir, Romeo i Julia, gdzie tam zabroniło się dwóm kochankom na to, by mogli się spotykać. I to ograniczenie niejako wolności spowodowało, że postanowili oni popełnić samobójstwo, gdyż życie na takich warunkach, jakie osoba trzecia im sprezentowała, nie było zgodne z tym, jak oni chcieli żyć. Więc postanowili swoje życie skrócić, ale mniejsza z tym, co zrobili i fakt, że na podstawie tej książki, a także sytuacji, które doświadczamy w życiu, bo przecież najlepszym sposobem na to, żeby córka twoja spotykała się z kimś, z kim nie chcesz, żeby się spotykała, jest jej po prostu tego zabronić. To też powstało wiele badań dotyczących tego właśnie tematu i tam właśnie jest ten opór psychologiczny, którym cechuje się ta właśnie reguła niedostępności. Czyli będzie czegoś mało, będzie coś niedostępne, promocja trwa krótko, chcemy tego bardziej. I jeszcze podnosimy swoje emocje w związku z tym. Są przypadki, gdzie wykorzystują sprzedawcy na przykład, nie wiem, ostatni egzemplarz jakiegoś samochodu w danym kolorze, w danym designie w środku i tak dalej, gdzie po prostu mówią nam, takiej perełki już nie będzie, a mamy kilku chętnych na to miejsce i tu pojawia się kolejna kwestia, czyli rywalizacja, która jeszcze wzmacnia tą regułę. To też być może będziemy chcieli się jeszcze szybciej zdecydować, żeby ktoś nam nie sprzątnął okazji sprzed nosa. Albo druga sytuacja, ktoś nam właśnie sprzątnął okazję sprzed nosa, bo przychodzimy do sklepu i chcemy właśnie tą lodóweczkę, no jest idealna, wpasuje się kolor, wszystko, ale okazuje się, że to jest w dobie dzisiejszych czasów ostatnia lodówka na świecie, no tragedia jakaś, no nie? Nie ma więcej w całej Polsce i w całym wszechświecie takiej właśnie lodóweczki, no ale ta była idealna. I sprzedawca podchodzi, no widzicie Państwo, no ostatnia, sprzedała się, 20 minut temu poszła, jest już zarezerwowana, nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Ale wiecie co Państwo? Może sprawdzę jeszcze magazyn, bo jest taki jeden kąt, do którego nie zaglądałem i być może tam taka lodóweczka będzie. Ale czy jak ją znajdę, to Państwo zechcecie ją kupić? I tu już wchodzi reguła zaangażowanie i konsekwencja tylnymi drzwiami, puk, puk. No tak, jak Pan ją znajdzie, to na pewno zechcemy ją kupić, mimo że właśnie jesteśmy na spacerze i przyszliśmy na lody. No dobra, no to pójdę, popatrzę. No i dziwnym trafem jest ta lodóweczka, znalazła się na zapleczu, to też już mam dla Państwa gotową umowę. Chodźmy finalizować transakcję. Jak się bronić przed regułą niedostępności? Jak się bronić przed tym, że chcemy coś, czego jest mało? Przed tym, że jak jest coś unikatowe, to wartość tego wzrasta. Przed tym, że jak jesteśmy na jakiejś aukcji i ktoś zaczyna się z nami licytować o coś, co nam się bardzo spodobało, to jesteśmy w stanie o wiele więcej za to zapłacić, niż zakładaliśmy, że zapłacimy. Otóż chodzi tutaj właśnie o te nasze emocje. Trzeba Wylać sobie, choćby nawet w myślach, wiadro zimnej wody z lodem na głowę. Odczekać chwilę, zastanowić się, dać sobie czas. Tu grają emocje. Naprawdę, budowanie tych emocji, tych, że musimy się zdecydować tu i teraz, w tej chwili, to w tej regule jest najważniejsze. To, że mamy określony czas. Ale nie. Żyjemy w dobie takich czasów, w takiej erze, gdzie naprawdę ciężko o rzeczy niedostępne. I tu jeszcze ostatni przykład związkowy, podam go dlatego, że jest ciekawy, gdyż nie dotyczy jakiejś tam sprzedaży. Bardzo często bywa tak w związkach, mam nadzieję, że tego nie doświadczyłeś, że jak jest związek i jedna z osób dopuści się zdrady, to osoba zdradzona wbrew pozorom nie rozstaje się z osobą, która ją zdradziła, tylko to uczucie jeszcze wzrasta, bo pojawia się niedostępność. Oj, być może stracę tą swoją ukochaną. Mam nadzieję, że jest Ci ten przykład obcy, ale podaję go jako ciekawostkę. Dziękuję oczywiście serdecznie wszystkim, którzy zechcieli mnie wysłuchać. Bardzo proszę o Waszą aktywność na swoim kanale, bo jest to dla mnie niezwykle cenne. Do następnego. Cześć!